Witajcie, zapraszam na krótki wideoporadnik, w którym pokażę Wam jedno z wielu zastosowań operatora logicznego jeżeli. Po wstawieniu funkcji jeżeli w wersji desktopowej Excela wyświetla nam się dosyć duże okno, w którym możemy uzupełnić sobie test logiczny, wartość jeżeli prawda oraz wartość jeżeli fałsz. Jak widzicie, w tle mam uruchomioną wersję Excela jeszcze przeglądarkową. Tam to całe nasze menu jest, jak widać, troszeczkę uboższe, bo wystarczy wybór funkcji jeżeli. Opis mam ten sam, tyle tylko, że po kliknięciu, po zatwierdzeniu go przyciskiem OK, jestem tutaj zmuszony do wpisywania, korzystając jedynie z tej małej naszej podpowiedzi. Wersja stacjonarna umożliwia mi wpisanie testu logicznego wartości jeżeli prawda i wartości jeżeli fałsz do osobnych okien naszego formularza, jak widzicie. Przede wszystkim test logiczny to jest nasza dowolna wartość, którą możemy sprawdzić, znaczy którą chcielibyśmy sprawdzić i w zależności od tego, jaki będzie wynik, czy będzie zgodny z naszymi oczekiwaniami, czy nie będzie zgodny, będzie wykonane jedno z tych dwóch poleceń, czyli będzie albo wartość jeżeli prawda, albo wartość jeżeli fałsz. Pokażę to zatem na kilku przykładach. Na podstawie wprowadzonych danych, czyli to będzie dzień tygodnia oraz miesiąc, chciałbym uzyskać jeden z dwóch komunikatów. Pójdziesz do szkoły albo masz wolne. Żeby to zrobić, powinienem sobie na początku przygotować listę, kiedy mam wolne, a kiedy będę chodził do szkoły. Zobaczcie zatem, jak powinienem to zrobić. Na początku przygotuję sobie listę dni tygodnia i miesięcy, które będą mi się tutaj odpowiednio pojawiały w komórkach B1 i B2. Zacznę od poniedziałku. Następnie, żeby z tego poniedziałku zrobić cały tydzień, złapię go za prawy dolny narożnik i przeciągnę sobie przez 7 komórek w dół. Arkusz kalkulacyjny automatycznie uzupełni mi pozostałe dni tygodnia, także będę miał wpisane wszystko po kolei od poniedziałku do niedzieli. To samo zrobię uzupełniając miesiące. Wystarczy, że wpiszę tylko sobie styczeń.
Ten styczeń złapię za prawy dolny narożnik i przeciągnę aż do komórki, w której powinien pojawić mi się grudzień. Lista zrobiona, wrzucam sobie ją tylko tutaj. Oczywiście robię to na zasadzie poprawności danych, czyli wchodzę sobie do sekcji dane i wybieram sprawdzanie poprawności. Oczywiście nie zezwalam na wprowadzanie dowolnej wartości, tylko określonej listy. No tutaj powinienem sobie tą listę zaznaczyć, czyli klikam sobie w opcję źródło i zaznaczam sobie wszystkie dni tygodnia. Zostawiam sobie tutaj te dwie opcje pełne, czyli ignoruj puste i rozwinięcia w komórce. Następnie zatwierdzam to przyciskiem OK. W podobny sposób powinienem postąpić tutaj z komórką B2, ponieważ tutaj będę chciał mieć rozwinięte miesiące i zrobię to dokładnie tak samo jak z dniami tygodnia. Jeżeli tą czynność wykonam prawidłowo, po kliknięciu w daną komórkę powinien pojawić nam się tutaj taki przycisk. Po rozwinięciu listy mogę już wybierać sobie jeden z 7 dni tygodnia, nie muszę niczego wpisywać z klawiatury. Obie listy zostały już przygotowane. Zatem zabieram się do tworzenia warunków, kiedy będę szedł do szkoły, a kiedy będę miał wolne. Jak widzicie, w kolumnach obok przygotowałem sobie dodatkowe listy. Jedna z nich to jest lista, kiedy idę do szkoły, a kiedy mam wolne. I zaznaczyłem sobie, że żeby pojawił mi się napis idę do szkoły, powinienem mieć wybrany jeden z tych 5 dni tygodnia oraz jeden z tych 10 miesięcy. Natomiast, żeby uzyskać komunikat masz wolne, powinienem wybrać jeden z tych tutaj, jeden z tych zapisów, tak? Czyli będzie to sobota lub niedziela lub lipiec lub sierpień. Zabierzmy się zatem za pracę i zacznę robić to ćwiczenie od końca, czyli od tej łatwiejszej opcji. A jak się zapewne domyślacie, łatwiejsza opcja to jest to, kiedy mam wolne. Niech ten komunikat pokaże mi się w komórce A6. Będę tutaj korzystał z operatora logicznego jeżeli.
No i system podpowiada mi, że powinienem się w pierwszej kolejności zabrać za test logiczny, zatem moim testem logicznym będzie sprawdzenie, co ja tutaj sobie wcześniej wybrałem. Zatem będę sprawdzał sobie zawartość komórki B1 oraz komórki B2. Powiedziałem wcześniej, że komunikat masz wolne pojawi nam się bez względu na to, którą z tych czterech opcji zaznaczymy, bo moi drodzy, obojętnie w jakim miesiącu będzie przypadała sobota, to i tak będzie wolna i obojętnie jaki dzień wybiorę w lipcu, to i tak powinien być komunikat masz wolne. Zatem wystarczy, że skorzystam w tej chwili z operatora logicznego lub. I w nawiasie podam wszystkie cztery wartości logiczne. Pierwsza wartość logiczna to jest sprawdzenie, czy komórka B1 równa się komórce J2, czyli czy tutaj pojawiła się sobota, średnik. Widzicie następną wartość logiczną, czyli komórka B1 równa się niedziela, średnik. Wyczerpałem już te możliwości, zatem teraz sprawdzam, czy w komórce B2 pojawił się lipiec, średnik, czyli czy w komórce B2 pojawił nam się sierpień. Dobra. Jak widzicie, cztery wartości logiczne zostały podane. Zamykam nawias. Jestem w tej chwili dalej w teście logicznym, który uważam, że już jest cały uzupełniony, zatem stawiam kolejny średnik. System podpowiada mi, że w tej chwili przeskoczyłem do wartości jeżeli prawda. Zatem chcę, żeby wyświetlił się ten oto komunikat tutaj. Zaznaczam go. System powinien przenieść mi to, co jest w komórce J1 do naszej komórki, którą w tej chwili uzupełniamy, czyli jest to komórka A6. W przeciwnym wypadku, czyli wartość jeżeli fałsz, cudzysłów, spacja, cudzysłów, wstawimy sobie puste pole. Za chwileczkę zatwierdzę to klawiszem Enter. Jeśli wszystko dobrze zrobię, to nic nie powinno nam się wyświetlić. Dlaczego? Dlatego, że przed chwilą pokazałem, że pozwalam w komórkach B1 i B2 na to, żeby zostawić je puste. Zatem, skoro wybrałem puste, nie mam nic, co mogłoby spełnić ten test logiczny, zatem system wykona tą drugą część, czyli wyświetli nam wartość, jeżeli fałsz, zatem wyświetli się puste. No i jak widzicie, tak też się stało. Udowodnię to w tej chwili, wybierając jeden z tych dni tygodnia, które spełniają określony warunek, na przykład sobota.
Teraz widzicie, że po wybraniu z górnego menu soboty pojawił mi się komunikat masz wolne. Skasuję to przyciskiem Delete. W tym momencie nie mam żadnego komunikatu. Wybiorę sobie miesiąc, na przykład sierpień. Pojawił mi się znowu komunikat masz wolne. Czyli, moi drodzy, muszę powiedzieć, że tą drugą część, tą łatwiejszą, zrobiłem. Teraz przejdę do tej trudniejszej. Zacznę oczywiście znowu od operatora logicznego jeżeli. Zabiorę się za test logiczny i na początku tego ćwiczenia powiedziałem, że muszą być spełnione dwa warunki. Pierwszy warunek to jest odpowiedni dzień tygodnia oraz drugi warunek to jest odpowiedni miesiąc. Zatem użyję sobie operatora logicznego oraz i podam tam wszystkie możliwe wartości logiczne. Wartość logiczna pierwsza to będzie jeden z tych 5 dni tygodnia. Zatem będzie to poniedziałek lub wtorek lub środa lub czwartek lub piątek. Stąd też wartość logiczna 1 jest znowu operatorem logicznym, tym razem operatorem logicznym lub. No i teraz uzupełniam sobie wszystkie wartości logiczne wewnątrz pierwszej wartości logicznej operatora logicznego oraz. Zatem, czy to jest B1 równe poniedziałek, czy też B1 równe wtorek, czy też B1 równe środa i tak dalej, i tak dalej. To jest koniec uzupełniania wartości logicznych dla pierwszej wartości logicznej operatora oraz. Zamykam nawias i widzę, że powinienem przejść teraz do drugiej wartości logicznej operatora oraz. Zatem po średniku napisałbym sobie znowu lub i tutaj sprawdzam w tej chwili miesiące. Czy to, co jest w komórce B2 równa się styczeń, czy też równa się luty. Przeklikałem wszystkie miesiące. Wprowadziłem 10 wartości logicznych, czyli 10 miesięcy, w których chodzę do szkoły. Zamknę sobie zatem nawias. Jak widzicie, system tym razem podpowiada mi, że właśnie zakończyłem wpisywanie drugiej wartości logicznej do operatora oraz. Zatem tą część ćwiczenia już mam prawie skończoną. Zamknę sobie zatem nawias. Tym razem system podpowiada mi, że kończę pisać test logiczny.
Średnik. Co powinno się pojawić? Powinien się pojawić komunikat idziesz do szkoły, czyli niech się pojawi zawartość komórki G1. Średnik. Tu zrobię sobie już to samo co przed chwilą, czyli cudzysłów, spacja, cudzysłów. Niech pojawi się nic. Zamknę nawias. I teraz jeżeli zatwierdzę to klawiszem Enter, ten cały długi zapis powinien zniknąć. Udało się. Jest wszystko dobrze zrobione. Sprawdźmy zatem naszą symulację. Najpierw wybierzmy sobie dzień, w którym idę do szkoły. Niech to będzie środa. Oraz miesiąc, w którym powinienem iść do szkoły. Na przykład styczeń. Jak widzicie, pojawił nam się komunikat idziesz do szkoły, a zniknął komunikat masz wolne. Mogę sprawdzić to jeszcze dla innych miesięcy. Jeśli wynik się nie zmienia, jest cały czas idziesz do szkoły, no to znaczy się, że mamy póki co wykonane dobrze. Ostatnia rzecz, którą moglibyśmy tutaj zrobić, to moglibyśmy zaznaczyć sobie te kolumny, w których pojawiają się nam dane do listy oraz pojawiają się tutaj podpowiedzi. Wystarczy kliknąć je prawym przyciskiem myszy i z rozwiniętego menu wybrać opcję Ukryj kolumnę. W ten sposób nasz formularz nie zawiera już danych, które mogłyby użytkownika wprowadzać w błąd. Jak widzicie, wykorzystanie operatora logicznego jeżeli w tym ćwiczeniu nie było aż tak trudne. Jedyne, co musiałem zrobić, to zwracać uwagę na to, żeby zaznaczyć wszystkie dni tygodnia i wszystkie miesiące w odpowiedniej kolejności oraz dodatkowo dołożyć sobie takie operatory jak oraz bądź też lub, w zależności od tego, co mi było bardziej potrzebne w moim ćwiczeniu.